Są długie.
Czemu ludzie mi piszą Ola z Pornola?
No bo jestem Ola z Pornola. <laughs> No.
A co, to jest jakiś kanał na YouTubie?
Znaczy nie, Żiżej po prostu nazwał mnie Ola z Pornola i tak wszyscy teraz mnie nazywają. Tak zostało. No.
A, że kiedyś się z nią z nim spotykałaś, tak?
Tak, dokładnie tak.
I nagraliście pornola.
Znaczy no na Ome go spotkałam.
A, myślałem.
Nie, nie, Pornola z nim nie nagrywałam, nie.
A.
On z panią Miodek, ze mną nie chciał.
<laughs> Dobre, dobre, to mi się podoba, to mi się podoba.
<laughs> No,
Właśnie ja szanuję za takie podejście do sprawy. A czemu cię nazwał? Bo ty masz na imię Ola?
tak, mam na imię Ola.
Mhm. No nie wiem, bardzo mi się nie podoba to, że połączył twoje imię.
Mi też się to nie podobało, wiesz, no.
Mi też, to jest szczeniackie zachowanie, bardzo szczeniackie.
Zachował się bardzo niepoważnie.
Tak, i ludzie teraz mają jakieś przeświadczenia do ciebie. To mi się nie podoba. Żiżej, ty kurwo. Widzisz? Teraz ja odgryzłem mu się za ciebie.
O, bardzo dobrze.
O, nie no.
No, podoba mi się to.
No.
<laughs>
A jak jakiś problem, to zapraszam na MMA. O, widzisz, no i to mi się podoba. To, a...